Bo nasze miasto często pożycza z nieba gwiazd. Prosi o ciepło słońce i księżyc o złoty blask. A wszystko czyni po to, by zachęcić jak najprościej. Przybywajcie, mili goście. Chociaż Płock na mapie świata to jedynie znak maleńki. Warto pisać o nim wiersze, układać piosenki. Warto też się w nim zakochać z powodu ważnego. On jest przecież naszym miastem. On jest przecież naszym miastem, a my jesteśmy jego. Wskrzesz chwilę tych lat urok, kiedy na świat patrzyłem dzieckiem, stał nad Wisłą stary dom z ogrodem. Na wysokim wzgórzu mazowieckim. Wy nie wiecie, jak tam biją dzwony, stare dzwony o cichym zmierzchu. Słońca język czerwony, niczym fale
Bardzo dziękujemy Ewie i Monice, solistkom Młodzieżowego Domu Kultury w Płocku. Ogromne brawa. Wystąpiły dla Państwa Monika Kołodziejska. Ogromne brawa. Zapraszam również do nas laureatów konkursu, którzy zostali wyłonieni spośród ponad 300 prac, które wpłynęły do Młodzieżowego Domu Kultury. Jury wyłoniło 10 wyróżnień i zapraszam do nas. Nauczyciel Olga Pesta, Agata Olejnicza. Zapraszam również
Już Podwieczorku z prezydentem. Jeszcze raz podziękujmy brawami, gromkimi brawami naszym najmłodszym bohaterom dzisiejszego spotkania. Bardzo cieszę się, że prawie 400 dzieci przysłało nagrody, by opowiedzieć o tym, jaki ma być Płock ich marzeń. I o takim Płocku chciałbym, żebyśmy tu dzisiaj w Galerii Mazovia porozmawiali. Dziękuję Państwu za obecność, za przyjście. Mam nadzieję także na gorącą dyskusję o naszym mieście. To kolejny już Podwieczorek z prezydentem. Kolejne spotkanie, na którym chciałbym z Państwem porozmawiać o Płocku. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o wyjątkowym projekcie. Projekcie, który po raz pierwszy będzie miał miejsce w Płocku, a nosi nazwę Płockiego Budżetu Obywatelskiego. Pomysł budżetu obywatelskiego, budżetu partycypacyjnego to nie jest w Polsce nowy pomysł, czy w Europie, ale w Płocku ma szansę być po raz pierwszy.